Cześć kochani, witajcie na moim kanale, a raczej dzień dobry, bo u mnie jest siódma rano i przychodzę do Was z szybkim testem podkładu marki A A. Podkład nazywa się Go Green i jest dostępny w Rossmannie za trzydzieści pięć złotych, chociaż mi się udało go wyrwać na promocji za dwadzieścia pięć złotych, więc jak na naturalny podkład jest to całkiem dobra cena. W tym podkładzie jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. W ogóle podkład ma bardzo naturalny skład, a ja jestem wielką fanką takich rozwiązań, dlatego zapraszam Was na szybki test. No to zaczynamy, kochani. Będę nakładać ten podkład na twarz po prostu palcami. Zazwyczaj robię to gąbeczką, ale jakoś tak jak pierwszy raz coś nakładam, to lubię to zrobić palcami. Wydaje mi się, że palce są zawsze troszeczkę dokładniejsze niż gąbeczka. No to zaczynam. Otwieram. Hmm. Pierwsze wrażenie jest trochę wodnisty i ciemny. Zobaczymy, jak to będzie naprawdę. Hmm. Pierwszy moment Wam powiem, że no nie wiem, czy nie będzie dla mnie za ciemny. Może dobrałam zły odcień, tylko że wzięłam odcień naturalny, no ale zobaczymy. No i gotowe, kochani. Powiem Wam, że efekt mi się podoba. Jeśli chodzi o wykończenie tego podkładu, to nie jest to wykończenie matowe, ale też nie jest takie rozświetlające, coś takiego pomiędzy. Krycie nie jest jakieś bardzo dobre moim zdaniem, no bo miałam tutaj jakieś tam niedoskonałości i mimo wszystko no mam wrażenie, że jednak nie zostały one tak przykryte w stu procentach, ale specjalnie na potrzeby testu nie nakładałam też żadnego korektora ani nic innego, więc na pewno kiedy bym połączyła ten podkład z korektorem, to wszystko wyglądałoby inaczej. Z odcienia też jestem zadowolona, myślałam, że odcień naturalny może być dla mnie za ciemny, ale dosyć się sprawdza. Jedyne tutaj, do czego mogłabym się przyczepić, to że trochę jest mało tych kolorów do wyboru, bo jest tylko kolor jasny, naturalny i ciemny, więc trochę mały wybór.
Ja teraz sobie pomaluję oczy, po prostu zrobię sobie taki standardowy swój makijaż. No i zajmę się swoimi sprawami na parę godzin i wrócę do Was za te parę godzin, żeby Wam pokazać, jak ten podkład się utrzymuje i wtedy Wam powiem, czy tak naprawdę jestem z niego zadowolona, czy też nie. No bo tak w pierwszym momencie, no to można powiedzieć tak, fajnie, ale no zobaczmy, jak to się będzie utrzymywało i jaki tego efekt będzie później. Także zapraszam Was, widzimy się za parę godzin. Czas na podsumowanie. Ja ten podkład oceniam jako taki średni. Z jednej strony podoba mi się to, że ma świetny, naturalny skład i myślę, że buzia wygląda o wiele bardziej świeżo z podkładem niż bez podkładu. I podoba mi się, że nie jest ani matowy, ani jakoś bardzo rozświetlający, że jest taki trochę pomiędzy. Ale na duży minus jest to, że nie daje takiego pełnego krycia, więc jeśli myślicie, że Wam idealnie przykryje wszystko, wszystkie niedoskonałości, no to myślę, że tutaj można się trochę rozczarować. No i jeśli chodzi o jego trwałość, to tutaj też jestem taka gdzieś troszkę zmieszana, bo z jednej strony się utrzymuje na buzi, no nadal go czuję na policzkach i widzę, że on jest, ale na przykład tutaj gdzieś przy tych niedoskonałościach mam wrażenie, że jednak już te niedoskonałości są bardziej widoczne niż były rano. Więc myślę, że poleciłabym ten podkład na pewno osobom, które są zainteresowane naturalnymi podkładami i w ogóle osobom, które szukają takich naturalnych rozwiązań jak ja. Na pewno warto spróbować, wiadomo, na każdej cerze też inaczej się taki podkład może zachować. Ja na pewno go zużyję do końca, chociaż przyznaję, że jak dla mnie nie jest to absolutna rewelacja i nie wiadomo co. Jest po prostu ok, więc skorzystam, użyję na pewno, a czy kupię go znów, no to się okaże. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, kochani. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia mi jakiegoś komentarza. Dajcie znać, czy już testowaliście ten podkład i jaka jest Wasza opinia. Ciekawa jestem, czy tylko ja jestem taka właśnie pół na pół, czy Wy też może macie takie mieszane odczucia. Koniecznie dajcie mi znać. A na dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się. Buziaczki, pa!